Kto chciał zabić komendanta głównego policji? Poznaj kulisy najgłośniejszego zamachu w historii trzeciej RP. Zabić komendanta. Najnowsza książka Leszka Szymowskiego dostępna na capitalbook.pl.
Witam Państwa w kolejnym cyklu pytań i odpowiedzi. Pan Kamil Krzysztofik. Co powie pan na twierdzenie, że Hołownia to nasz Zełenski? O, coś w tym jest, bo pan Szymon rzeczywiście jest tutaj nastręczony nam przez naszego najważniejszego sojusznika, na jasnego idola, w którym nasz mniej wartościowy naród tubylczy powinien się zakochać. No i tutaj widać wyraźnie, że pan Kobosko tam z dyskretnego cienia nim tam zręcznie steruje i go, że tak powiem, tutaj jako kandydata na prezydenta tutaj nam będzie stręczył. Pan Tomek, więc pewne podobieństwa są. Pan Tomek Bociański. Mam nadzieję, że Szymon Hołownia nie sprowadzi na nasz naród takich nieszczęść, jak <laughs> na naród ukraiński sprowadził pan Zełenski, odstępując od porozumień mińskich. Pan Tomek Bociański. Pytanie, czy wie pan coś o próbie zamachu we Wrocławiu, którego chciał dokonać Ukrainiec? Nie wiem, nie wiem. Przepraszam bardzo, ale nie wiem. Pan Piotr Zalewski. Technika i nauka idzie do przodu. A więc czy pan europoseł Biedroń, no już nie europoseł chyba, tylko poseł zwyczajny, może nam zajść w ciążę, bo któraś idiotka z lewicy mówiła, że takie rzeczy są możliwe. No jak na lewicy tak mówią, to pewnie coś jest na rzeczy. Zresztą muszę powiedzieć, że przewidział to jeszcze w latach 70. Janusz Szpotański, pisząc w takim nieśmiertelnym poemacie Bania w Paryżu o księżnej de Guise, która tam w Paryżu prowadziła taki salon bardzo postępowy. No i tam księżna de Guise lansowała taką koncepcję androgyny, a chodziło tam w tym wszystkim o to, żeby książę także zachodzić musiał w ciążę. <laughs> No i myślę, że jak się te lewicówki wszystkie uprą, to tam mogą doprowadzić pana Roberta Biedronia do tego, że w ciążę zajdzie i co to potem będzie? Aj, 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 aj.
Elos Gredek 520. Dzień dobry. Panie Stanisławie, ostatnio znajoma opowiadała mi, że jej dziecko miało spotkanie, inne dzieci z klasy także, z pedagogiem, na którym były pytania i odpowiedzi dotyczące zachowania chłopca z ich klasy, malutkiego Ukraińca, który mówił, że Polacy są beznadziejni, ugrzeczniona na potrzeby YouTube wersja, i że wszystkich pozabija. Oczywiście pedagog przyszła z tezą, że to bójdy na roszarach i trzymała stronę biednego ukrydzieciaczka. Gdzie leży błąd? Przecież te dzieciaki są obciążone banderowskim syfem, a ich rodzice dodatkowo za to płacą. To znaczy rodzice naszych tutaj dzieciaczków, nie tych ukraińskich. Jakie jest rozwiązanie? Wyrzucić na zbity pysk ze szkoły z wilczym biletem, zapukać do rodziców tego dzieciaka i pokazać im drogę na Kijów? Przecież ten chłopak tą agresją i nienawiścią do Polaków gdzieś nasiąkł, zapewne w domu. Dokąd zmierzamy? Karmimy rzeszę sfrustrowanych Ukraińców, którzy nas nienawidzą. Wszystkiego dobrego. Drugie pytanie. To remedium jest takie, ja bym tam nie wysyłał policji do tych jego rodziców i tam nie robiłbym z tego afery, bo to nie ma co, ale zlikwidowałbym socjal dla Ukraińców po prostu. To przedłużony jest do czerwca, myślę, że potem będzie przedłużony jeszcze dalej, więc ja bym tego, już bym to skasował i tyle, i wtedy musieliby coś ze sobą zrobić. Drugie pytanie, czym jest Zielony Ład? Jakie są jego założenia? Założenie, bo tu pan pisze, a to jakie jego założenie? No, Zielony Ład to jest zespół przedsięwzięć, które niby tu zmierzają do ratowania planety, ale podstawowym założeniem Zielonego Ładu jest fałszywa teza, że zmiany klimatyczne mają przyczynę antropogeniczną, to znaczy, że zmiany klimatyczne są spowodowane działalnością człowieka. Jest to teza oczywiście fałszywa i nie trzeba być jakimś wielkim specjalistą, żeby się o tym przekonać. Wystarczy być spostrzegawczym człowiekiem. Pory roku się zmieniają. Po mroźnej zimie przychodzi upalne lato. A dlaczego? A dlatego, że stosunkowo nieznacznie zmienia się kąt padania promieni słonecznych na powierzchnię Ziemi. Ludzkość nie ma z tym nic wspólnego, nie ma na to wpływu.
W związku z tym i to jest, a poza tym tak samo nie ma wpływu na precesję. Precesja to jest ruch osi ziemskiej, która zakreśla na biegunie niebieskim takie ogromne koło. Zakreślenie jednego koła zajmuje osi ziemskiej 26 tysięcy lat i to się nazywa rokiem platońskim. I na precesję też ludzkość nie ma wpływu. Ludzkość nie ma też wpływu na obieg Układu Słonecznego dookoła centrum Drogi Mlecznej. Układ Słoneczny, a Ziemia razem z nim, z ogromną prędkością krąży wokół centrum galaktyki Drogi Mlecznej, mimo że ta prędkość jest ogromna, to jedno okrążenie zajmuje Układowi Słonecznemu 250 milionów lat. I Układ Słoneczny zaledwie 20 lat, to się nazywa rokiem galaktycznym. Układ Słoneczny ma zaledwie 20 lat galaktycznych. I to jest właśnie ten ruch Układu Słonecznego w tej przestrzeni międzygwiezdnej powoduje, że raz Układ Słoneczny przechodzi przez obszar czystej próżni i wtedy jest ciepło przez na przykład 80 milionów lat przechodzi przez obszar czystej próżni, no to Ziemia się zdąży nagrzać, a potem przechodzi przez obszar troszeczkę zapylony, tam mgławice gazowe, mgławice pyłowe sprawiają, że 1% promieni słonecznych już nie dociera do powierzchni Ziemi, no i wtedy Ziemia się ochładza. Ale to znowu ludzkość nie ma z tym nic wspólnego, także to są przyczyny zmian klimatycznych. No, zmiany klimatyczne i to radykalne zachodziły wtedy, kiedy nie było żadnego przemysłu, w ogóle nie było ludzi na Ziemi. Na przykład w epoce kredy było bardzo ciepło. Musiało być bardzo ciepło, dlatego że na Ziemi w ogóle nie było lodu. Nawet na biegunach nie było czap lodowych. Była woda w stanie płynnym wszędzie. W związku z tym i poziom mórz był wyższy od obecnego o co najmniej 200 metrów. No a później coś się stało i się ochłodziło. Znaczna część wody została uwięziona w czapach lodowych na biegunach. Tak, lodowiec na Antarktydzie ma od 2 do 5 kilometrów grubości, także tej wody tam całkiem sporo jest. W wiecznych śniegach, w lodowcach górskich i tak dalej. No i poziom mórz się obniżył mniej więcej do obecnego. Przecież nie dlatego, że dinozaury puszczały bąki, tylko dlatego, że właśnie przyczyny nie są antropogeniczne zmian klimatycznych, tylko kosmiczne. No i to jest ta fałszywa teza. Czemu służy Zielony Ład? Służy temu, żeby zlikwidować własność prywatną. I to rolnicy już wyczuli pismo nosem, jeszcze posiadacze nieruchomości jeszcze nie skapowali, co tu się święci, ale miejmy nadzieję, że wkrótce i oni skapują, tak żeby banksterstwo przejęło, że tak powiem, całą własność tam, gdzie będzie mogło ją przejąć. Zapala 1944. Elo Stachu, co będzie, gdy Polski nie uda się wkręcić do wojny z ruskimi? Elo Zapalo, no gdzie <laughs> sobie tu na poufałości pozwalamy, ale niech będzie. Nic nie będzie, gdy Polski nie uda się wkręcić do wojny z ruskimi, to nie będziemy z ruskimi wojować. No i to bardzo dobrze. Wielu Polaków nie straci życia w rezultacie, także nie będzie zniszczeń, nie będzie tu ruin i zgliszcz, no to chyba same korzyści. Damian 99. Witam, mam takie pytanie. Co by pan zrobił w kwestii Izraela? Jakie stosunki by pan z nim utrzymywał, gdyby był pan Amerykaninem i w dniu na przykład dzisiejszym został pan prezydentem USA? Izrael z jednej strony jest to bardzo kosztowna sprawa, jest to małe państwo w Morzu Arabskim, ale z drugiej strony dobrze jest mieć w tym rejonie sojusznika przy raczej negatywnie nastawionych krajach arabskich. Chciałbym, żeby pan odpowiedział na to pytanie, patrząc na stronę amerykańską, jak to wygląda z ich punktu widzenia. No, z ich punktu widzenia to nie jest wcale tak, że Arabowie z natury rzeczy są wrogami Stanów Zjednoczonych, tylko stali się nimi, dlatego że poszczególne administracje, poszczególne rządy Stanów Zjednoczonych w sposób no, ostentacyjny, żeby nie powiedzieć obrzydliwy, zachowywały się stronniczo w konflikcie izraelsko-arabskim. Zachowywały się stronniczo, faworyzowały Izrael w sposób taki ostentacyjny, co sprawiło, że kraje arabskie, które wcześniej wcale nie były antyamerykańskie, stały się antyamerykańskie. Przecież Izrael bezkarnie łamał wszystkie rezolucje Rady Bezpieczeństwa. Dlaczego? Dlatego, że Stany Zjednoczone go chroniły. I ja bym po prostu jako prezydent Stanów Zjednoczonych przestał to robić. To nie wymaga jakiejś radykalnej zmiany. Po prostu bym przestał faworyzować Izrael. Jakby to by się to, jakie skutki by to w wewnętrznej polityce amerykańskiej wywołało, bo tam bardzo, bardzo wpływowy jest AIPAC, taka żydowska, że tak powiem, organizacja organizacji. No i ona tam kręci polityką amerykańską, żeby nie powiedzieć, ja już tak wielokrotnie mówiłem, że ogon wywija psem. No ale jakoś bym starał się położyć temu kres, bo jako prezydent Stanów Zjednoczonych to nie chciałbym być takim chłopcem na posyłki Izraela. Nie chciałbym być. No i albo bym przestał być chłopcem na posyłki, albo bym przestał być prezydentem. Ale jakbym nawet z tego powodu przestał być prezydentem, to by mi serce nie pękło, bo lepiej nie być prezydentem, niż udawać, że się jest prezydentem i być chłopcem na posyłki Izraela. Drugie pytanie. Czy zna pan wykładowcę akademickiego Zbigniewa Dylewskiego? Jest to osoba prowadząca kanał o ekonomii na YouTubie. Jeśli pan zna, to prosiłbym o dwa zdania komentarza. Z góry pozdrawiam, życzę zdrowia na najbliższe, mam nadzieję, ciepłe dni. Ja też mam nadzieję, że ciepłe dni. Nie znam niestety pana Zbigniewa Dylewskiego, chociaż się nim zainteresuję, skoro pan tutaj go tak przedstawia, to się zainteresuję. Zobaczę, co on tam mówi w tych nagraniach na YouTubie. Pan Damian K. Witam. Jak się pan odniesie do pomysłu, żeby po zakończeniu wojny zagospodarować na przykład wracających do rodzin Ukraińców, czy tych emigrujących i wspomóc naszą niezwyciężoną armię, coś na wzór Legii Cudzoziemskiej? Zawsze byłaby to większa kontrola nad nimi niż to, że będą swoje umiejętności wojenne wykorzystywać w inny sposób. No, uważam, że to jest zły pomysł. W jakim celu mielibyśmy uzbrajać tutaj Ukraińców i utrzymywać ich jako Legię Cudzoziemską? A jakby się zbuntowali przeciwko Polsce, to co byśmy wtedy? Byśmy musieli z nimi wojować. Lepiej ich namówić, żeby lepiej zlikwidować socjal dla Ukraińców i wtedy nie będą mieli innego wyjścia, jak wziąć się do pracy, albo wyemigrować, albo wrócić na Ukrainę. I drugie pytanie. Co pan sądzi o stworzeniu dla Sodomczyków oficjalnego związku? Nazwać to homożeństwo i niech sobie robią, co tam uważają, dziedziczą itp. Czy takie rozwiązanie skończyłoby się w myśl dajemy palec, a wezmą rękę? Pozdrawiam serdecznie i życzę zdrowia. Moim zdaniem nie ma żadnej potrzeby, żeby tworzyć oficjalne związki Sodomczyków.
Ja kiedyś rozmawiałem, jakby jeszcze byłem prezesem Unii Polityki Realnej, akurat była kampania wyborcza i zadzwonił do nas przedstawiciel Sodomczykowskiego Stowarzyszenia Lambda. Jest takie chyba nadal. No i pyta mnie, jaki jest nasz stosunek do małżeństw homoseksualnych. Ja mu powiedziałem, że negatywny. A dlaczego? A dlatego powiadam, proszę pana, że każda rzecz ma swoją nazwę. Jeżeli coś ma cztery nogi i nie ma oparcia, to nazywamy to stołem, a jak ma cztery nogi i ma oparcie, to nazywamy to krzesłem. I na tym polega precyzja języka, żeby używać nazw adekwatnych. Małżeństwo to jest coś innego, a tam związek Sodomczyków to jest coś innego. Ja mówię, wiem, że takie związki są, ale to nie powinny się nazywać małżeństwa, tylko na przykład parabumba i tak dalej. Ale mówię, skoro już pan zadzwonił, to tak z ciekawości zapytam, niech mi pan powie, dlaczego wam na tym tak zależy? A on mówi, no bo na przykład nie możemy po sobie dziedziczyć. Ja mówię, jak to nie możecie, kiedy możecie? Przecież jeden możecie nawzajem sobie zapisać majątek w testamencie. No i jak jeden umrze, czy tam upoważnić się nawzajem do uzyskiwania informacji, na przykład w szpitalach i tak dalej. No i tyle, i możecie, to nie trzeba nawet prawa zmieniać. A on mówi, no tak, ale jak my byśmy tu testament spisali, taki właśnie, to wtedy jest wyższy podatek spadkowy. Ja na to mówię, a to tak mi pan mów. My jesteśmy w ogóle za zlikwidowaniem podatku spadkowego, także możecie na nas głosować śmiało. <laughs> Także jestem przeciwny temu, żeby, że tak powiem, wymyślać coś takiego, bo się obawiam, że to nie tak naprawdę Sodomczykom nie chodzi o to, o żadne równouprawnienie, tylko chodzi o to, żeby skłonić pozostałych wszystkich, żeby ich podziwiali. A nie widzę powodu, żeby ich podziwiać, bo podziwiać człowieka można za jakieś wybitne osiągnięcia, ale nie za to, że paciakuje w popielnik. No to <laughs> proszę się nie gniewać, ale to nie jest żaden powód do fascynacji. Mnie na przykład homoseksualizm brzydzi. No przyznaję się do tego. Być może, że nie powinien mnie brzydzić, ale mnie brzydzi. No i co na to poradzę? I tą konstatacją kończę ten cykl pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cyklu.
Najnowsza książka Leszka Szymowskiego dostępna na capitalbook.pl.